Pan <clears throat> z wami i z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski, nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. <clears throat> Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali, leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to 12 <clears throat> wysłał Jezus i dał im takie wskazania: idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście. Bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, <clears throat> wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Mamy przykład, jak Jezus wędrował do wiosek, miast, nauczał w synagogach. Nie tylko głosił Ewangelię, ale czynił dobro. Leczył choroby, słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani, porzuceni jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Jest to nawiązanie do powołań kapłańskich, zakonnych. Żniwo wielkie. Ciągle brakuje kapłanów, sióstr zakonnych, braci zakonnych.
I Jezus powołał 12 uczniów, udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali, leczyli choroby i słabości. I dalej. Posłał ich najpierw do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie, głoście, bliskie jest Królestwo Niebieskie, żeby mówić o tym, że Jezus pragnie im zbawienia tych ludzi. I dalej czyńcie cuda, czyli uzdrawiajcie chorych, tak jak Jezus czynił. Wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. A więc, kochani, jak w dniu dzisiejszym są aktualne te słowa Chrystusa. Wielu ludzi jest znękanych, porzuconych, jak owce nie mające pasterza. Brakuje powołań kapłańskich, zakonnych. Dlatego chciejmy modlić się o powołania. Chrystus mówi, żniwo wielkie, ale robotników mało. Czyli potrzeb jest coraz to więcej. Wiemy, że diabeł walczy o każdego człowieka, o każdą duszę. Jeżeli będzie Słowo Boże głoszone z głęboką wiarą, to wtedy ludzie będą bardziej wierzyć Chrystusowi niż diabłu. Diabeł boi się ludzi świętych, tak jak świętego Wojciecha, jak wchodził na bosaka do katedry praskiej, przyszedł człowiek opętany przez szatana, powiedział: boję się tego świętego, który ma zasiąść na tronie biskupim. A więc diabeł boi się ludzi świętych. Bądźmy świętymi. Do tego nas powołuje Chrystus. I chciejmy wszyscy modlić się o powołania kapłańskie, zakonne, misyjne, żeby nie brakowało robotników, tych, którzy będą głosić Słowo Boże o Królestwie Bożym, którzy będą spowiadać, którzy będą sprawować mszę świętą, karmić nas ciałem i krwią Chrystusa. I wtedy świat będzie piękniejszy. Wtedy nie będzie tylu nienawiści, jak dzisiaj jest tak wiele nienawiści.
Tyle wojen różnych. Widzimy, jakże jest potrzeba, aby modlić się o pokój w świecie, który jest tak bardzo zagrożony. Do tego też są potrzebni ci, którzy będą na pierwszym froncie, a więc kapłani, misjonarze, siostry zakonne, którzy będą gotowi nawet oddać życie za Chrystusa, tak jak wielu świętych oddawało życie za Chrystusa. A więc módlmy się. Skoro żniwo wielkie, robotników mało, aby Pan Bóg coraz to więcej powoływał ludzi do tego, aby szli za Nim, aby zostawili wszystko, dom, bogactwo, aby poszli za Chrystusem i aby troszczyli się o zbawienie innych ludzi, bo mamy się zbawiać nie sami, ale z innymi ludźmi. Do tego jest potrzebna wielka wiara i ludzi świeckich, i kapłanów. I wtedy, jeżeli ludzie zobaczą, ci, którzy może są poza Kościołem, jak dana osoba żyje zgodnie z Ewangelią, wciela Ewangelię w swoje życie, to łatwiej im będzie uwierzyć w żywego Boga Jezusa Chrystusa, który pragnie zbawienia ludzi. To jest najważniejszy cel życia człowieka, czyli dostanie się do nieba, do życia wiecznego, które nigdy się nie kończy. Kochani, wchodźmy na portal prawy.pl. Mamy dobre codzienne informacje z kraju, ze świata, wywiady telewizyjne, ale rano odsłuchujmy Ewangelię z komentarzem, aby żyć przez cały dzień tą Ewangelią, czyli Słowem Bożym. Życzę Wam miłego, pogodnego dnia, dnia pełnego Boga.